Chociaż jeden raz prawdę byś w życiu powiedział, nie?
No ja tobie mówię prawdę, z czego ty wziąłeś, że ja ci tam kłamię, nie wiem.
Jasne, wyobraźnia cię, chopie, ponosi.
Ty sobie chcesz wierzyć w to, co ty wierzysz, wierzysz.
No przecież obaj wiemy, jak jest.
Ale co jest? No ty wiesz, ty stwierdzasz.
Nie, to nie jest kwestia wiary, tylko wiedzy. Ale ja nie widzę, żebyś ty się, kurczę, tutaj odniósł do tych maili, które ci wysłałem. Napisz sobie na nds@ogarnij.se.
Ale czy to jest prawdziwy adres mailowy, czy ty to wymyślił?
No to nie dostałeś?
No nie.
No przecież przed chwilą cię bolał ten adres. No to masz nds@ogarnij.se. Wyślij na to maila, ja ci odpiszę i zobaczysz, że to jest prawdziwy e-mail. Widzisz, ty w takim kłamstwie już żyjesz, że normalnie jak ci mówić prawdę, to ty, kurde, nie wierzysz.
Czego nie wierzę? Jakiś dziwny mail.
Ty tym batiuszkom, co tam z batem nad tobą stoją i cię poganiają, żebyś kradł więcej, to chyba tylko tym wierzysz, bo ten bat widzisz.
A kto to jest?
Nie znasz swojego pracodawcy?